Uyapila. Ukona. Simba. Timbonile! Uyapila!
Tato, śpisz jeszcze? Tato, obudź się! Tato! Tata, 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 tata!
Twój syn się obudził.
O tej porze to jest twój syn.
Wstawaj, tato, idziemy! Obiecałeś, że jutro pójdziemy na obchód i właśnie jest jutro. Ej, obiecałeś! No wstałeś? To do roboty!
<laughs> Do roboty.
To co najpierw? Urządzisz wielkie łowy? Wyzwiesz do walki naszych wrogów? Tato, to chyba nie w tę stronę. Tato, przecież mi nie wolno tu wchodzić.
Patrz, Simba. To, co teraz widzisz, to nasze królestwo.
Jesteś królem tego wszystkiego?
Tak.
Ale król jest trochę jak słońce. Przychodzi i odchodzi, gdy nadejdzie czas. Pewnego dnia, Simba, słońce zajdzie nad moim panowaniem, a gdy wzejdzie, ty będziesz władcą tych ziem.
Cała lwia ziemia będzie kiedyś moja?
Nie będzie twoją własnością, ale to ty będziesz jej bronił. A to wielka odpowiedzialność.
Serio? Wszystko, co stąd widać? Wszystkie drzewa? I wodopój też? I te góry? I tam, gdzie te cienie?
Tam nie wolno ci chodzić, Simba.
Myślałem, że król może robić, co mu się podoba i brać, co tylko chce.
Większość z nas myśli tylko o tym, by brać, ale dobry władca przede wszystkim stara się dawać. Wszystko, co widzisz, zawdzięcza swe istnienie kruchej równowadze. Jako przyszły król masz obowiązek to rozumieć i szanować wszystkie stworzenia. Od maleńkiej mrówki po rącze antylopy.
Ale tata, przecież antylopy się zjada.
Tak, to prawda, ale to wcale nie koniec. Po śmierci nasze ciała zamieniają się w trawę, a antylopy jedzą trawę. Wszyscy jesteśmy złączeni w wielkim kręgu życia.